Jaskiń są po prostu...
Ja pamiętam, coś czuję, że w tym miejscu jest taka dziwna aura, to może to chyba jest jakiś
<gasps> Czekaj! Chyba coś widzę.
To.
Czekaj, wolę się tego nie zbliżać, ale... To wygląda jak jakieś dziwne kolumny porośnięte bluszczem.
Podejdź.
Czekaj. Powoli...
Czuję twoją obecność, czuję twoją obecność. Jesteś nade mną.
Nie wiem, czekaj, ja wolę do tego podejść powoli.
Czuję cię.
Przede wszystkim się przygotuję. Gdzie jestem? Kurczę. Bez sensu.
Czuję twoją obecność. Jeśli tu jesteś.
Tak, słyszałem, czujesz moją obecność, a ja czuję twoją, ale to trochę nie o to chodzi. Oj. Aha, dobra, już wiem, co się stało. Wow. To jest naprawdę dziwne, to są w ogóle jakieś takie dziwne świecące kamienie. Pierwszy raz je widzę w ogóle.
No rany. Ale... Jesteś jakiś...
Jakiś korytarz, czekaj. Korytarz idzie dużo jakimiś schodkami w dół. To jest więcej tego, że podświetlam to trochę, bo to ciemne jest strasznie. O co tu chodzi w ogóle? Co to jest?
Nie wiem.
Stary, to jest taka wielka przepaść w dół. W ogóle nie wiem, jak tam zejść. No takie jakby schodki się nagle kończą. Na dole jest lawa. I tyle. O, choroba.
O.
Spróbuję się jakoś do ciebie przekopać. Aczkolwiek nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Słuchaj, może spróbuj jakoś przejść tam do tego kanionu, może w kanionie coś zobaczysz.
No właśnie chciałbym, ale... Kurczę, to jest jakiś taki regularny wzór z tych świecących kamieni.
I to zobacz, może cokolwiek to...
No już idę, już idę. Nie potrzebuję żwiru teraz. W sumie mam fajny pomysł, ale... Mam nadzieję, że nie będzie zbyt ryzykowny.
Kurczę, powoli tracę orientację, gdzie jest góra, gdzie jest dół. Jest źle.
Oj, nie, nie może być aż tak źle.
A naprawdę, to jest tak dziwnie, ja mówię, jedyne co... To muszę co jakiś czas patrzeć na to łóżko, żeby widzieć.
Kurczę, zszedłbym tam, ale tam nie mam w ogóle jak zejść, bo są pionowe ściany w dół, a potem takie urwiska. <gasps> Stary, tam jest jakąś budowlę.
Co? O rany.
To jest ewidentnie coś zbudowanego. Myślałem, że jesteśmy pierwszymi, którzy tu przybyli, ale wygląda na to, że jednak nie.
Jest gdzieś tu dół.
O, to nawet nie mam pojęcia, jak tam zejść.
Nie wiem, skoro mówisz, że spadkiem, może weź kilofem spróbuj jakieś schodki w ścianie wydrążyć.
No właśnie próbuję to zrobić. Mam jeszcze nawet całą masę kilofów, bo ja miałem trochę, ty miałeś trochę.
Ale uważaj, bo tutaj mogą być jakieś zombie, bo słyszałem jakieś tutaj gdzieś pochodzić.
Ja tam widziałem już jednego ogórka, nie wiem, jak on się tu dostał. Nie wiem, w sumie mógł spokojnie wejść, ale... Jak on tam zszedł na dół, to nie wiem. Spróbuję się jakoś przebić przez skałę. Oj, ale tutaj też wychodzę znowu na... <gasps> Ups. Dobrze, że tam nie wpadłem.
Co to jest? Żyjesz?
Tak, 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 mówię, że dobrze, że tam nie wpadłem. Ojć, nie do końca o to chodziło. Tutaj mogę. Teraz muszę jakoś tak się w tą stronę kopać, bo tam jest dziura w dół. I widzę pająka.
Ja słyszę zombiaka.
O, ale pająk poleciał w dół już dużo. Ups. Mam wrażenie, że dokopałem się do jakiejś takiej półki skalnej nad tą całą konstrukcją. To jest masa tego kamienia, to jest w ogóle jakby oświetlona cała grota wielka. <gasps> Nie!
Co się stało?
Ogórek we mnie wybuchł, ale nic mi nie zrobił. Za to
To mi tyle.
tu jest taki jeden gościu, który trzyma w łapach kawałek ziemi i chyba nie chce, żeby się na niego patrzeć.
Okej, lepiej nie próbuj z nim zadzierać. Może to być jakiś mieszkaniec tej wyspy pradawny, który to zbudował. Lepiej takich nie prowokować.
Spróbuję jakoś postawić drabinki, może to cokolwiek. Nie! Uff. Dobrze, nic mi nie zrobił.
Co tym razem?
Kolejny ogórek. Jakim cudem ja to postawiłem?
Dobra, ja się na razie położę spać.
A możesz? Jest noc?
No wiesz, czuję się zmęczony, więc nie kładę spać. Mnie noc nie obchodzi.
Ała!
Słuchaj, co jest?
O kurcze.
To?
Oh. Nie wiem, kto to zbudował, nie wiem, kto to wykuł, nie wiem jakim cudem, ale to wygląda świetnie. Ale teraz chyba widzę to, o czym mówiłeś.
To znaczy?
Czarne niebo rozświetlone gwiazdami, wykute w skale zresztą.
O rany.
Podparte lawą, a po środku błękitne, białe drzewo.
O rany. Czyli chyba jesteś blisko.
Ściany świecące na fioletowo i coś w rodzaju ołtarza. Dwie... Kurde, czuję cię, nawet cię widzę. Prawie. Widzę cię przez ścianę chyba. Dwie czerwone... Dźwignia? Co to robi dźwignia? Co? To ma być do jasnej.
O. Ej, o to. Ej, uspokój się.
Ty, jesteś na pewno przytomny?
Nie?
Czy jesteś przytomny, się pytam.
Widzę cię. Widzę cię i zaraz wolne, jak nie odłożysz tego miecza.
Ja się bronię przed tobą.
Ostrzegałem.
Ja się bronię przed tobą, człowieku. No.
O rany, ej, gdzie ja?
To jest wyjdź stąd, wyjdź stąd.
O kurcze.
Szybko.
Masz... O rany, co to?
Co to jest w ogóle?
To za drzewo.
Patrz na to. Co to w ogóle jest?
Oh my god.
To jest jakaś brama, tylko zablokowana.
Ej, a...
Co jest w ogóle w drugą stronę? Masz jakiś po... Czekaj, zobacz, co tu jest. To jest coś... Prawie identyczny pokój. Tylko mniejszy.
Dobra.
Też ma łóżko. Dzięki. A teraz... Jeśli ci to nie przeszkadza, no właśnie.
Ej, stop, stop. Czy to jest... Nie, to chyba nie jest wełna.
Nie, to nie może być wełna.
Ała!
Pójdę zobaczyć, oświetlić jeszcze tą drugą odnogę. Tą, gdzie ty przebywałeś, bo...
Co ja tam spadał?
Chcę to się temu przyjrzeć. To jest...
W ogóle co za kamień jakiś taki dziwny.
Nie mam pojęcia, stary.
O rany.
A wiesz co ci powiem? Może lepiej zostawmy to miejsce.
Lepiej tak.
Ono jest bardzo dziwne.
Szkielety.
Nie, nie, nie. W ogóle musimy się stąd wynosić jak najszybciej. I najlepiej nigdy tutaj nie wracać.
Są, zobaczmy moje przedmioty, jakieś kilo, jakiś miecz. Uważaj, uważaj!
<gasps> Co? Gdzie?
Wiesz co, może zrobimy cięcie.
A! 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 O. Co?
Może zrobimy cięcie i...
No cóż, dobrze, że miałem przy sobie swój klejnot, wiesz?
No.
Albowiem obudziłem się.
Parciarz. Dobra, spróbuję się stąd jakoś wydostać.
Miałem chyba wszystko, co jest potrzebne do wydostania się stamtąd. Nie będzie mieć z tym jakichś mega problemów. O kurczę, ale pada. Zimno tutaj.
Jest co? Ja naprawdę nie wiem, jak się stąd wydostać teraz.
Musisz dać radę, ja tam już nie wracam, nawet nie mam pojęcia jak. Ale jak wyjdziesz stamtąd, to kieruj się mapą. Mapa ma środkowy punkt mniej więcej w miejscu na tej górze koło nas. Ja się nigdzie nie ruszam bez klejnotu, póki co. Wygląda na to, że to on mnie trzymał.
Jest źle, jest źle, jest źle.
Hmm?
Kusi mnie użycie jednej techniki, której nie nauczył mistrz, ale ona jest dość ryzykowna. Bo teoretycznie słyszałem, że można przenieść swoją osobę w inne miejsce.
W jaki sposób?
Jak się dobrze skupisz energię wokół siebie, możesz się przenieść do dowolnej innej osoby, która myśli o tobie.
Sądzę, że takie rzeczy tylko w erze smoka były możliwe.
No cóż, bo naprawdę teraz nie wiem, gdzie jestem i jak stąd wyjść. Spróbuję pójść innym korytarzem, może gdzieś znajdę. Ła!
Nie, nie próbuj innych korytarzy. Wyjdź głównym szybę.
Słuchaj, tutaj wszędzie się roi od przeciwników, ja nie...
Olej przeciwników. Za pomocą drabinek wejdź na skałę. Na skale ci nie będą przeszkadzać. To w ten sposób będziesz w stanie się sam wydostać. Dobra, leć.
No to chyba będę musiał iść ci pomóc w takim razie.
Ale udało mi się wyjść na zewnątrz.
Co, ty już?
Nie.
Tak nagle?
No nie wiem jakim cudem.
Nie, nie wiem jakim cudem. No.
Słuchaj, jestem przy jakiejś pustyni.
Przy pustyni? Masz mapę.
No mam.
Kieruj się... O kurde, szkielet. Kieruj się w stronę środka mapy.
Dobra. Słuchaj, widzę jakieś pochodnie, chyba naszą starą bazę wypadową.
O, to fajnie. Chyba że są po prostu jakieś moje.
Nie, to jest tutaj się osiedliliśmy którejś tam nocy, tam na początku, gdzie widzieliśmy światła.
No, pamiętam, pamiętam. Kurczę, słyszę palącego się szkieleta koło mnie, ale go nie widzę. Gdzie on jest? No i go nie zobaczyłem. No, to się... Aj, postawiłem nam
Noc się drze.
belkę drewna w domu. Trochę słabo. Za ile będziesz?
Nie wiem.
O tak jesteś w stanie mi co osądzić? Oj kurczę, noc.
No właśnie, noc.
Pamiętasz też to miejsce, gdzie zacząłeś drążyć w skale?
Co?
Pamiętasz to miejsce, gdzie zacząłeś drążyć w skale po drugiej stronie mostu?
Nie.
Tak naprzeciw zejścia z mostu zacząłeś tak drążyć.
No a co?
Nic, ja tam troszeczkę pociągnąłem ten tunel, bo potrzebowałem kilku kamieni.
Dobra, dobra.
Tylko mówię.
Ała.
O.
Zostawiliśmy tutaj stolik.
Hmm? Aha, no masz.
Słuchaj, to nas przecież co, czekam tutaj i później jakoś dojdę.
Dobrze.
O, piecyk został, <laughs> hehe.
No piecyk został na pewno. Pamiętam, żeśmy go nie ruszyli. Oj, biedny creeper. Siedzi sobie na półce skalnej i nie wie, co może zrobić. Tu jestem. Pomacham do ciebie. Dobrze, musimy już powoli zacząć myśleć, co tutaj zrobimy. Z tym naszym kanionem.
Nie wiem, myślę, na razie sam ja muszę jeszcze tutaj przeczekać tą noc.
Dobrze. Tutaj na przykład jest już całkiem fajne pomieszczenie małe. Moglibyśmy tutaj coś hodować na przykład, albo zamknąć jakieś zwierzęta. Jeżeli odpowiednio oświetlimy i ukryjemy te takie komory, to będzie to świetna kryjówka dla nas. No i udało ci się wyjść w końcu. A, i ty czekasz teraz przez noc, dobrze. To czekaj, czekaj.
Hey, wake up.
No to
O, o, to jest metal nawet jeszcze. A tam trochę węgla. Tego węgla to się bym mógł dokopać tędy. No, byłeś gdzieś tutaj. Nie ukrywaj się już. O, jesteś, jesteś, jesteś.
O, dobrze, że zagospodarowaliśmy jakkolwiek tą wodę. Teraz można przynajmniej spokojnie spływać z wysokości. Gdzie jesteś? Jeszcze się nie ruszyłeś? Ale to ja w tym czasie chyba pójdę spać. Chyba się nie obrazisz, prawda? Ison. Żyjesz jeszcze?
No żyję, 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 żyję. Śpiry.
No, za ile będziesz?
Nie wiem, nie wiem. Łazu! Nobody expect Imperial Inquisition.
Co?
Ej, uspokój się.